To jest tak, 3 ognia i 1 bojowy. Dwaj dają mu wsparcie. I wilki rzucają się na Yukako i jej konia.
Matko, one wszystkie na Yukako idą?
Mhm. Grupa jest.
Scena?
Spoko, mogę zastępować moją atletykę przetrwaniem konia, dopóki na nim siedzę.
To też fakt.
Nie, Shishi!
Sisizmie.
To tylko koń.
Nie. Nie.
To będzie załamanie nerwowe.
Dobra. Za pierwszą, za okazję w ogniu. Wilki sprawiają, że Yukako traktuje cały teren jako niebezpieczny. Następnie, jakiej jest postawie?
O fuck. W ogniu.
Jej też się świeci broń, chcę tylko powiedzieć.
To prawda.
14 punktów obrażeń w Yukako. Jak sfora wilków się na nią rzuca i próbuje ją rozszarpać.
Szoisz.
Hopefully Shishi cię stąd wywiezie.
Skibidi. Na szczęście mam pancerz Ashigaru, więc 3 redukcji.
KBD to są fizyczne. Wciąż jest <laughs> wciąż, ale dobra.
Wciąż jestem rozwolniony.